Cześć, z tej strony Piotrek, witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku z serii Piotrekcraft. I przed rozpoczęciem odcinka prosiłbym o łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, wbiciu na moje social media i zagłosowania na mecz Ekstraklasy lub pierwszej ligi na karcie społeczności i bez względnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Ja sobie tutaj teraz bezsensownie biegam. Wiecie dlaczego? Bo chcę odpowiedzieć na fajną krytykę Delcraftera. Pozdrawiam cię, jeśli to oglądasz. Taka, że ja, jeżeli chodzi o Nether, to ja przyszedłem taki nieprzygotowany. O, mamy coś tutaj do jedzenia. W sensie będziemy mieli. I od teraz zaczynamy taką fajną przygodę. O, to są te, które wygrałem mo Mobvote. Po angielsku się chyba one nazywają Armadillo. Gdzie, gdzie tu jest jakaś owca? Bo widziałem ją przed chwilą. O, tam jest bardzo dużo krów. Pozabijamy je. Ciebie też. Gdybyś pytała. I o jednym Delcrafter powiedział, otóż ja nie mam... Muszę sobie zrobić e, pół staka steka na przykład lub pork chopu i wtedy wyruszać e, w taką niebezpieczną przygodę, bo pamiętajmy, że ja w tej serii gram na hardzie. Ile mam? O, osiem! Naprawdę dobry wynik. Choć nie chcę się tym zachwycać.
Dobrze. Ty po dwa dropią. I Delcrafted powiedział również, że nie mam stałego miejsca zamieszkania. Osiedlenia w sumie. Więc ja już w głowie mam, gdzie chcę mieszkać. Mam wiele pomysłów, jak będzie wyglądał mój dom w tej serii i być może w następnych sezonach Piotrekcrafta. Jedna z nich jest taka, że będę mieszkał w kopule, ale nie w tym sezonie. I możecie się domyślać, że się tym e, zainspirowałem od Tidzimiego. Dobrze, jedzmy sobie. Niech się przepali. Może jest tutaj jakaś krówka. O, tam jest. I Delcrafted powiedział, że w... za dużo używam e, słowa niku Delcrafted, więc synonimem będzie Adam. Mam nadzieję, że się nie urazisz, że używam twojego prawdziwego imienia. A więc jeszcze Adam powiedział, że... Nie wiem, czy to chyba mówiłem już, ale powiedział, że w czterech odcinkach ja powiedziałem aż dwadzieścia ileś razy to, że... że śmierć jest pechem. Dziwnie to brzmi. Może jest tu jakaś krowa? Bo nie widzę. I później będziemy... Te. Później pójdziemy po żelazo. I e, krytykę D L C wziąłem sobie do serca i ją wykorzystam na pewno.
Boże. Nie chcę marnować czasu na patrzenie się, ile się przepala w węglu. Ale w sumie jest dobrze. Więc idźmy. trzynaście steków. Mam nadzieję, że wystarczy. I idziemy do jakiejś losowej jaskini poza spawnem. Bo ja tam byłem. Nie, jeszcze kody na odcinek, żebym mógł się odnaleźć. I, i, i idźmy poszukiwać jakiejś losowej jaskini. No i mamy krówkę zabitą. Fajnie. No i zabita. Jeszcze druga. Chodź tu, krówko. Milko. W ogóle jest taka e, firma produkująca czekolady, która się nazywa Milka i jeszcze w dodatku Milka to imię kotki mojej babci. Poważnie. Znajdźmy tutaj jakąś losową jaskinię. I miejmy nadzieję, że do niej przynajmniej pój- pójdziemy. Dobrze. Tylko na spokojnie. Żeby jakiś mob się nie domyślił, że ja tutaj jestem. Musimy zejść. I na trzeciej. O, tu creeper. O Boże, jak fajnie, że rudy żelaza nie zniszczył. I dobrze, musimy to... Ty za... Ty nie mam węgla. Oj, akurat tutaj jest.
Boże, nie. Nie to. Tylko to kopiemy. No i mamy tarczę, która się nam przyda mocno. Ty! Prawie mi wybuchł, ale na szczęście w ostatniej chwili uciekłem. A masz. Wykorzystam cię do stworzenia T N T. No i będzie, no i będzie z ciebie pożytek, creeperze. No i... No i wtedy, gdybym się słuchał po, porad Del Craftera, to bym już w drugim odcinku miał netherowy set lub, lub diamentowy. Hehe. Dobrze. Ty, trzech ich jest. Ty no. A więc widzowie, teraz już wracam po długiej konfrontacji z mobami. I mam nadzieję, że tu się to trochę przepaliło. Nie wiem co. Najpierw. Najpierw może uzbrojenie. Mamy już kilof.
Ty. Szkielet się do mnie zbliża. Ty! Nie zaczynaj! Zróbmy tak, żeby się pokłócili. Nie, dobrze. Uciekajmy od nich. Ty, tamten... Chce wiedzieć, co się dzieje. A masz. O ty dziadu. Cytując Kudłatego. Pozdrawiam cię również. Pozdrawiam w sumie w tym odcinku dwie osoby z brygady, czyli Kudłatego i Delcraftera. Ty, dużo tych mobów. O Boże. Boję się. Ty. Uciekajmy po prostu. Ty, tamten chce się wspiąć. Ale ja mu nie daruję. O, fajnie zdechł. I widać. Będziemy w jaskiniach. Siekiera. Jeszcze. Nie jestem pewien, czy schodzić. Bo czuję, że zostanę również zabity. Mało węgla już mam. O, lapis lazuli. I name tag. Może sobie nazwiemy jakieś zwierzę. Możecie śmiało wymyślać w komentarzach e, e, name tag na nazwę zwierzęcia. Z pewnością dam. Jeżeli się znajdzie ktoś chętny.
Tu nic ciekawego nie ma. Tam chyba też również nic. Ty, przewidziało mi się, że tam był diament. I, i oby tutaj teraz jakiegoś gangu nie było. Czy, czy ja dobrze widzę, czy mi się wydaje, że tam diament jest? Dobrze. Ty, idźmy głębiej. Ty tu wiedźma. I ten. A nie, nie wejdziesz, bo za mały. W sensie za duży. Hitbox. O, glowberries. O, ty, tu jest spawner! Dobrze, zniszczmy to jak najszybciej. Nie daruję ci. Oby tutaj zaraz jakiś nie wyskoczył. Fajnie, nie ma nikogo na razie. Ty tam wiedźma. Ty! W sumie nie teraz chcę walczyć, bo później będę narzekał, że zginąłem. Ty blokuj... Ty blokujmy się przed nią. Ty, jedzmy, żeby przeżyć. Nie, dobrze, przekopmy się w taki sposób, żeby nas teraz nie zauważyła. To jest podobno diament. Albo wyżej trochę. A poszła sobie.
W sumie nie wiem teraz, gdzie ona jest. Ty no wsyp w, w ekwipunku. Tylko bądźmy jak najbardziej z dala od niej. Tutaj jest spawner i pajęczyny. Więc ochoczo chciałbym powiedzieć, że nie. W sumie nie wiem, gdzie iść. Bo ta kopalnia jest taka bardzo rozbudowana. Widzicie? Co by było, gdybym wpadł teraz? Dobra, skaczę. O! Uruchomiły się te dziwne dźwięki, których każdy się boi. O, tam są diamenty. Choć musimy tego skurczybyka zabić. No i fajnie, zabity. S z nim. O Boże, tylko tam są dwa. Kolejne. Dobrze, najedzmy się. Żeby w miarę okej było. Nie, albo pobiegniemy. Boże, dobrze. Jak się ja fajnie ukryłem. W taki fajny sposób. No i mamy. Pierwsze fajne, oryginalne diamenty. Co nie? Dobra, wyrzućmy sobie ja tam jakiś syf. Jajka, skóra. Ty wyrzucam gdzie indziej. Nie wiem, gdzie w sumie iść.
Albo sobie tutaj pójdę. Nie, tu były diamenty. A nie, to złoto, a nie diament, proszę państwa. I obiecuję, że od teraz będę stosował porady Delcraftera. O, tutaj jest dużo. cztery lub osiem być może. Ło, jeszcze jeden. Fajnie, gdybyśmy gdzieś zna- znaleźli jakąś fortunę. I oby była oby taka fortuna. Co tutaj jest? A, chleb tylko. I drugi name tag. Nie, wyrzućmy sobie tutaj itemy, które są nam aktualnie niepotrzebne. Nie, mięso tak. Hmm, nie wiem co tu wyrzucić jeszcze. A cobblestone. Jeżeli chodzi o płyty, to będziemy robić taką jakąś kolekcję tych płyt. Na, na tej serii. Chciał, ja mam już teraz ochotę coś zrobić z diamentów. Ale czuję, że jest jeszcze za późno. Dercrafter, jeśli masz coś, co w moim Piotrekcrafcie cię denerwuje, to mi napisz krytykę, proszę cię bardzo. Fajne są te twoje pseudo rozprawki z polskiego. Bo one tak wyglądają. Takie twoje komentarze krytykujące mnie.
Dobrze. Ja mam... Ja coś czuję, że ten filmik już długo trwa. Choć nie wiem. Nie, tam jest chyba gangę. I widzicie, widzowie. Przez porady Delcraftera mój Piotrekcraft jest taki porządny. Ty, tam są jeszcze diamenty. Tyl- tylko musimy się podkopać jakoś. Ty nie. Ty dobrze. I kopiemy. O! Jeszcze jeden. Drugi. Szkoda, że nie ma już trzeciego. Ty! Szkielet i do tego mały karzeł. Nie karzeł? Nie. Zróbmy coś, żeby karzeł wpadł do lawy. O Boże. Nie! Teraz, w tym momencie... No i teraz w tym momencie będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał i nie zapomnijcie o daniu łapki w górę, subskrypcji z dzwonkiem, wbiciu na moje social media i zagłosowania na mecz Ekstraklasy lub pierwszej ligi w ankiecie. I pa!